Elo, elo, z tej strony yachuELcos. Mamy wtorek i tak jak obiecałem, są wyniki konkursu. Więc tak, wchodzimy na nasz kanał, kopiujemy link do odcinka specjalnego i wklejamy na specjalną stronkę, która wylosuje nam zwycięzcę. Ładujemy komentarze i wybieramy zwycięzcę. Uwaga! Gratulacje, Oski Polska, wygrałeś tysiąc V-dolców. Odezwij się do mnie na maila i wszystko uzgodnimy. Dobra, jeszcze sobie zagramy, żeby nie było nudno. Otw- otworzę jeszcze te dwa ostatnie prezenty, bo mam do, otw- do otworzenia. Ciekawe, co wypadnie. Ciekawe, co wypadnie, ciekawe, co wypadnie. Jestem ciekawy. I malowanie. Ale fajne. Zostało mi tylko jedno. Malowanie świąteczne. Świąteczne malowanie do, do czego to było? Do tych, do broni. Mi zostało tylko malowanie. I malowanie, nie? Na pewno. Tak, dobra, pojawiło się. Dobra, u, jeszcze mamy do otworzenia skarpetę. I jakie zadania? Zniszcz podstępnego bałwana mieczem świetlnym lub kilofem. Zniszcz śnieżynkowe ozdoby, przeszukaj lodowe skrzynie. Lodowe skrzynie? Co jest? Jakie lodowe skrzynie? Dobra, już jesteśmy w grze. To może na środek. O ile ludzi wyskakuje już z busa. Ja się nie mogę. Dobra, ja już wyskakuję też. Czy jest to... Ej, nie ma? No, gościu leci do przodu cały czas. No nie, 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 proszę tylko nie to. Proszę tylko, oby nie było e, burzy śnieżnej, bo to już będzie tragedia. Dobra, lecę na mały domek na początek. No spokojnie. Czy, a co to? Nie, czy komin dziwnie zrobił żółty.
U, M K. Dobra. Idziemy po drugą skrzyneczkę. Uuu. Heavy snipa. Jest spoko. Przecież się teraz zadanie mogę wykonać. Nie? Mam zniszczyć bałwana. No to pyk. A kule też? Uuu. Dobra. Bo mnie odepchnęło. Jest, dobra, mam prezent. Jest super. U, sztucer się przyda. Dobra. Czy... Ja nie wiesz, ile tych skrzyneczek tutaj jest w tym domku. A co, co? Dobra, pompka. A w sumie... Nie, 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 dobra, ja tego śnieżkownika wezmę. Jena pistolecik. I dlaczego? No nie wierzę, bo ty, czemu to? I dlaczego nie mogę budować? Tu ktoś idzie. Skrzyneczkę sobie otworzę. Dobra, spokojnie. Spocony. O! Jaki on jest spocony, ten gościu.
A więc pamiętajcie, kod twórcy yachuELcos, łapka w górę i subskrypcja. Elo!